Siemano moi kochani, z tej strony Shadow. Dzisiaj nagrywam właśnie lochy mojej gildii. Zacząłem nagrywać w połowie, dlatego że zapomniałem włączyć nagrywania i przepraszam was za to bardzo, ale... O, już wygraliśmy tutaj jakiś gościu 145 level, który jest w Gandzie Mafia Squad. Rozjebiał jakąś cipę, która ma 172 level. Ja mam level 14, tak, 14. Też uczestniczyłem w tej walce, przegrałem na jednego hita. I co tu się dzieje? Dlaczego ja na razie nie biorę udziału w bitwie? Bo co kurwa? A, już biorę, dobra. O to chodzi. <coughs> No i chciałbym właśnie teraz też przedstawić wszystkich moich tej ziomków z gildii. Szukam tego. Gdzie on jest? Marcina szukam, ale nie ma go tutaj. O, bo na przykład tam walczył w naszej gildii 149, 145 level, a tutaj go nie ma, nie wiem dlaczego. Ale tutaj największy level to jest ten, tak? Zaraz zobaczymy. No, jest wojownikiem, ja pierdolę, jak on ma rzeczy. Jeszcze u mnie jak mam już lochy, ale jeszcze nic mi się nie trafiło, nic fajnego z lochów mi się nie trafiło, sama kasa i doświadczenie. Jestem strasznie zażenowany. Mojej siostrze właśnie trafiło się taki pierścień, co tam 14 do wszystkiego ma, a mi niestety nie. Tutaj też kurwa koty. O, pancerz szczęście 149. 145, Boże święty, jak dużo. Wymagana profesja. A, czyli to nie dla mnie, no tak. Tutaj, żeby coś dodać, to... No właśnie, zanim będziesz mógł przekazać złoto i gry, musisz potwierdzić swój adres e-mail. Spoko. Volum? What the fuck? No też spoko. Lepszy ode mnie. Ale spokojnie, level się bije codziennie i niedługo będę, kurwa. Tutaj mój kolega miał kiedyś 128 level. Czy trzeci? Nie pamiętam, ale mówił mi właśnie, że miał właśnie bardzo wysoki level. Czarodziejem, no, czarodziejem. Też chyba właśnie na 18. I jeszcze jest teraz godzina po północy. Dość grubo. Więc włączyłem tak na szybko, więc nie oczekujcie jakichś kokosów i... No kurwa, co ja pierdolę. Jakiejś rewelacji właśnie, chce mi się spać. Dobra, to będzie chyba na tyle i właśnie, co tutaj napisać?
Jestem zajebisty. No i tyle w tym temacie. Dobra, jeżeli się podobało, zostawcie łapkę w górę. Jeżeli chcecie więcej lochów, to zostawcie odpowiedź w komentarzu. Dobra, trzymajcie się. Dobranoc.